No i jesteśmy, jest Jacek.
Cześć, witajcie. Zaczynamy kolejne warsztaty nauki młodego mistrza Polski.
Tak jest. Po dzisiaj zobaczymy, przetestujemy. Co dzisiaj robimy?
Co chcesz robić?
Nie wiem, obojętnie.
Bareczki?
Możemy barki albo plecy.
Plecy? Czy wolisz plecy?
Może i plecy.
O plecy.
Dobra, to plecy weźmiemy dzisiaj na wałek.
Pierwsze ćwiczenie, wiosłowanie hantlem. To jest poczwórna seria. Mocno. Tak, teraz agresywnie. O to chodzi. Trening dzisiaj zakończymy przetrenowaniem póz podstawowych i całego pozowania u Mariusza. Pamiętamy o tym, czy jesteś na masie, czy jesteś na redukcji. Pozowanie to jest klucz do sukcesu. Dlaczego? Ponieważ budujemy sylwetkę pod pozy podstawowe. Jeśli wiesz, jak będziesz wyglądał na scenie, jak będziesz ustawiony, twoje ciało, widzisz, jak ono powinno wyglądać, tak? Poprawiłeś jakąś partię mięśniową w danej pozycji, po prostu to widzisz. Często zawodnicy przychodzą do mnie, trenują na czuja i 2 tygodnie przed zawodami stają w pozach podstawowych. <laughs> To nie jest specyfik akurat. W pozach podstawowych. I okazuje się, że tego brakuje, tego brakuje. On myślał, że jest mistrzem świata. Nie. Pozujemy dużo wcześniej, układamy sylwetkę pod pozy podstawowe do męskiej sylwetki i wtedy wiemy, na czym stoimy. Wiemy, gdzie mamy braki, wiemy, gdzie trzeba poprawić i co trzeba poprawić w naszej sylwetce, żeby to na scenie wyglądało fajnie. Widzicie, jak profesjonalnie do tego podchodzi Mariusz. Przyjeżdżamy, robimy tak naprawdę tutaj sprawdzian całej sylwetki po miesiącu współpracy i ja jestem bardzo zadowolony. Złapaliśmy parę kilogramów, nie złapaliśmy tkanki tłuszczowej, wprowadziliśmy Mariusza w stan anaboliczny, którym sam nie wiedział, że jest, ale jest.
Dokładnie.
I teraz to zaczyna wszystko nabierać dobrego kształtu, a to dopiero są pierwsze miesiące.
Kontrola obowiązkowo.
Sporty sylwetkowe są na tyle, jesteśmy tak sfokusowani na siebie, że nie jesteśmy obiektywni wobec siebie.
Dokładnie.
Dlatego zawsze osoba, która jest obok, spojrzy na ciebie i jakimś krytycznym okiem i powie ci, co możesz poprawić i wtedy ty ewentualnie możesz to zauważyć. Oczywiście musi być to osoba, która ci dobrze życzy.
Tylko ty mi na razie same pochwały walisz.
No bo robisz progres, bo jesteś rzeczowy i robisz progres.
Zamiast mnie opierdolić.
Opierdalam cię tylko dlatego, że jesteś za suchy jeszcze. Ale to jest masa mięśniowa, mam nadzieję, że to jeszcze wszystko przyjdzie. Na pewno jeśli masz prążkowanie tricepsów, to znaczy, że jesteś za suchy. Zobaczcie, jakie Mariusz ma prążkowanie.
Tricepsów na masie. To jest jakość mięśniowa 80-kilowego Mariusza, który jeszcze miesiąc temu ile ważyłeś?
80 kg. 75,5.
75,5, czyli złapaliśmy około 5 kg, a nie straciliśmy na jakości. I o to nam właśnie chodziło, bo chcemy robić masę mięśniową jakościową, żeby nie było potem dużo pracy na redukcji. Ja lubię ten system prowadzenia zawodników ze względu na to, że potem na scenie nie wychodzimy zmęczeni. Nasza redukcja nie trwa 4 miesięcy, tylko 8 tygodni, 7. Ciało nie zdąży się zmęczyć, nie zdąży się wyjałowić i zawodnik na scenie wtedy wygląda na zregenerowanego, czyli to, co w fitnessie jest ważne, czyli taki look zdrowego zawodnika, a nie osoby przemęczonej przygotowaniami.
Dokładnie, nie zalewajcie się, bo to nie ma sensu.
Dużego sensu w tym nie ma, tym bardziej, że męska sylwetka to jest kategoria, w której masa mięśniowa nie musi być jakaś ekstremalna, tak? My mamy być proporcjonalni i ty się zmienisz parę centymetrów na scenie, a nie paradoksalnie, nie radykalnie zmienisz swoją sylwetkę, tak? Czyli nie musisz naprawdę łapać 20 kg, żeby swoją sylwetkę zmienić, a dodatkowo jesteś trenerem i wizytówką jest twoje ciało.
Dokładnie.
I myślę, że
Oczywiście nie mówimy tu o trzymaniu formy cały rok, bo to
oczywiście no jest plus minus, ale wiesz sam, że jak potrafią wyglądać trenerzy, że zastanawiasz się, czy to jest trener, czy to jest osoba, którą ten trener załóżmy prowadzi, nie wiesz, który jest który, tak? A dla mnie trener to jest, największą wizytówką trenera jest jego ciało i to jest podstawa. I czy jesteś na masie, czy jesteś na redukcji, niech ciało wygląda fajnie, fitnessowo i zdrowo, a nie wypchnięty brzuch, zalane boczki jakieś. Jesteśmy sfokusowani na fitness, aczkolwiek wydaje mi się, że każdemu taka sylwetka jak Mariusza w tym momencie na masie będzie się podobała zarówno kobiecie, jak i facetom. Jest to po prostu estetyczne dla oka. Cały czas pozujemy, widzimy, jak Mariusz zmienia swoje pozowanie. Nabrał bardzo dużej pewności siebie w pozowaniu, już to widzę. A do sceny mamy jeszcze tyle czasu, więc jeszcze dużo zmienimy w pozowaniu. Nie wiem, czy będziemy wam wszystko pokazywać, żeby zaskoczyć. A w sylwetce to będziecie widzieć, jak będzie wyglądał na scenie, także tu się nic nie ukryje. Ewentualnie będzie trochę inaczej wyglądał, jak będzie miał zawieszony jakiś medalik na klacie.
tak jest.
<laughs>
Tutaj taki krążek będzie wisiał.
Tak, tu będzie krążek. Świetnie. O to chodzi. Bardzo ładnie. I rozciągamy. Zwróćcie uwagę na tą fazę rozciągnięcia. Najszerszy grzbietu, obły i teraz łopatki ściągamy mocno. Pięknie. Teraz obejdziemy Mariusza całego. Sami widzicie, jak wygląda talia na ten moment. Na masie. Mamy już 80 kg, celujemy jeszcze dołożyć parę kilogramów do tej masy, bo jest jak na masę jest delikatnie za sucho, ale dzisiaj będziemy właśnie siadać, rozpisywać troszeczkę tą dietę, żeby podkręcić jeszcze kalorykę.
Troszeczkę śmietany, masła.
Troszkę masła, śmietany, nutelli.
O, Nutella tak jest.
Tak. I może wreszcie go zalejemy w jakiś sposób. Może się uda. No i co? Jesteśmy po treningu.
I teraz najważniejsze, ściągnięcie pasa.
Tak.
To już jest koniec treningu wtedy.
<laughs> Dokładnie. To jest tak, że plecy są zrobione, że już nawet nie możesz brzucha napinać po plecach.
Zniszczone totalnie, po prostu musiałem ściągnąć.
Dokładnie. <laughs>
A tutaj jest człowiek, który się cały dzień się opierdziela.
No, to prawda. <laughs>
Dobra. No ale zobaczcie tutaj masę. Jak waga, Jacek?
102 kilo. Teraz 105 pokazało, ale chyba złapałem trochę wody.
102 kilo.
Po weekendzie miałem taki weekend, można powiedzieć, imprezowy, ale bezalkoholowy. Panie kawalerskie Bartosza Lewandowskiego, kulturysty, mojego przyjaciela. Także musieliśmy trochę potańczyć.
Ale zobaczcie, 102, 105. A jaka forma? Jak się docina.
Zaczyna się coś dziać, no. Zobaczymy.
Jacek niestety dzisiaj beztreningowy po tym weekendzie. Ale nas...
Za mało snu, pamiętamy o tym, żeby była regeneracja, to jest bardzo ważne. Nie tylko trening, ale regeneracja, dieta, to wszystko musi być dobrze skomponowane.
Dokładnie.
Jeśli czujemy się zmęczeni, to po prostu lepiej nie iść na trening, odpocząć i dać odpocząć tak naprawdę organizmowi, żeby nie przeciążać układu nerwowego. Wtedy wracasz na siłownię w 100%, a nie robisz trening na 80% przez po kolejny cały tydzień.
Dokładnie. I kiedy cię na scenie zobaczymy teraz?
Wrzesień, 22, 26 Arnold i 2 dni potem po powrocie do Polski jadę na Olimpię, czyli mamy dwa starty w przeciągu 2 tygodni.
Także widzicie. A jaką oscylujesz wagę swoją startową?
No teraz jest rewers, czyli ja docinam, znaczy będę się docinał do 6-5%. Wtedy skończę wagę, myślę, z 96 kg, ale będę robił rewers potem, czyli będę odbijał. Mam nadzieję, że tak skończę na scenie z 94-95 kg, czyli blisko klasyka. No ale żeby wyjść w klasyku, to muszę ledwo złapać limit, czyli 96 kg przy moim wzroście. Czyli klasyk wyjdzie za rok, czyli jeszcze męska sylwetka, ale europejska.
Czyli mówisz, że za rok już cię zobaczymy w klasyku.
Za rok mnie zobaczycie i w klasyku, i w męskiej sylwetce, bo cały myk będzie polegał na tym, że ja będę startował w kulturystyce klasycznej w Polsce, a na zawodach europejskich będę cały czas wałkował men's physique.
No właśnie, bo ostatnio też nawet się mnie osoby pytały odnośnie twoich startów, czy nie myślisz bardziej iść w Olimpię, ale w męską sylwetkę.
Tak, bo to właśnie cały myk będzie polegał na tym, że zobaczcie, mi się średnio, chyba tobie też, podoba to, że nie możesz nabudować fajnej masy mięsiowej, bo będziesz za duży do męskiej sylwetki, a A w Europie zawodnicy są pękaci, fajnie wyglądają, te ciała są bardzo proporcjonalne, oni mają nogi zrobione, to są atleci. A u nas często są zawodnicy na pozycjach czołowych, którzy trenują po 2 lata, po rok, te sylwetki nie są do końca pełne, jeszcze są tacy płascy i to się niby tam naszym sędziom podoba, a wizualnie dla oka niekoniecznie. Dlatego ja sobie chcę pokazać to, że można wystartować w klasyku, czyli być dobrze zbudowanym, dużym, zgodnie z kanonami klasyka, czyli to jest zupełnie inne pozowanie, co też będzie potęgowało efekt sylwetki. A w Men's Physique będzie softowe pozowanie przy tej samej masie i sami zobaczycie, jaka to jest różnica w zdjęciach. Nawet na zdjęciach zobaczcie, ja zrobię takie porównanie, jak już wyjdę w klasyku i w tym samym sezonie startowym wyjdę też w Men's Physique, sobie porównacie, jak można się zaprezentować przy tej samej masie mięśniowej w kulturystyce klasycznej, a jak w Men's Physique. I czy faktycznie my nie mamy podobnej muskulatury często góry ciała do kulturystyki klasycznej, tylko jest różnica cała polega na pozowaniu i przedstawianiu tej sylwetki.
Także widzicie Jacka, zobaczycie w dwóch kategoriach w następnym roku. Jak mu pójdzie w klasyku, wszyscy zobaczymy, wiemy, że w męskiej już jesteśmy przygotowani na dobrą formę i na najwyższe lokaty.
Pewnie, że tak.
No i my już z Jackiem po treningu.
Tak, tu mamy, co masz do jedzenia?
Właśnie, co mam do jedzenia? Zobaczcie, dzisiaj taki specyfik. Także ryż basmati. Tutaj mamy 60 gramów śliwek suszonych. Na to wszystko wsypane 40 gramów odżywki białkowej. I teraz to zaleję wszystko wodą i dobrze wymieszam. Posiłek na szybko tak zwany. Dzisiaj nie budyń jaglany jak ostatnio, ale niestety bałem się, że się zepsuje, dlatego dzisiaj taka metoda posiłku potreningowego. Myślałem, że Jacek mnie trochę opieprzy, że forma coś nie tak, a tu widzę same pochwały i no podczas treningu odnośnie techniki.
Trochę było. Trochę było. Trochę technika jeszcze kuleje.
O, teraz do kamery mnie tutaj ochrzania, a tak to?
Nie, forma jest dobra. Wszystko tu idzie zgodnie z planem. Fajna masa idzie beztłuszczowo u Mariusza. Czyli tak jak planowaliśmy wszystko. Trochę korekty w diecie. Na pewno Mariusz gdzieś tam opisze sobie to. To się dowiecie, o co chodzi. Zarzucam mu tylko to, że jest trochę za suchy jeszcze, ponieważ no, mimo wszystko ta masa mięśniowa odbywa się w szybkim tempie. Budowa masy mięśniowej odbywa się wtedy, kiedy mamy Dość mocną retencję wody, tak? To ma być retencja wody, a nie nabieranie tkanki tłuszczowej. My nie nabieramy tkanki tłuszczowej, ale delikatnie tej wody jest za mało jeszcze, żeby to szło jeszcze szybciej. Ale co chciałem powiedzieć? To chciałem powiedzieć tylko to, że no kurde, no jest po prostu dobrze. Talia jest cały czas zachowana, powiększyliśmy się, dokładamy kalorykę.
Także dokładamy kalorii i lecimy dalej.
A co do techniki wykonywania ćwiczeń, właśnie po to się spotykamy z Mariuszem, żeby szlifować cały czas technikę. Pamiętamy o tym, że mimo tego, że obaj jesteśmy trenerami, wszystko pamiętamy, ale jednak to, co mamy w teorii, a 12 lat plus ile ty trenujesz, Mariusz?
Oj, z 8, ale to takie na poważnie stricte będzie około 3.
No właśnie. Tak, a ja trenuję 12 lat plus tak z 5-6 poważnie i to uwierzcie mi, że jeśli się do czegoś naprawdę bardzo przykładasz i pilnujesz tej techniki i przypominasz sobie dzięki temu, że ktoś ci właśnie zwrócił uwagę na jakieś małe cymesiki i takie detale, to można naprawdę na tym samym ćwiczeniu, które robiłeś przez 10 lat załóżmy, po zmianie techniki tego samego ćwiczenia po prostu czuć zupełnie inaczej mięsień niż faktycznie go wcześniej czułeś bądź nie czułeś przez te 10 lat, tak?
Dokładnie. Przez złą technikę.
Przez tą technikę. Dlatego właśnie się spotykamy po to, żeby cały czas szlifować Mariusza technikę, po to, aby budować mięsień w tym kierunku, w którym chcemy go nabudować.
I pamiętajcie, że każdy ma trenera, tak jak tutaj Jacek teraz pełni kontrolę nad moją formą, tak samo Jacek ma swoją osobę, która go pilnuje, nadzoruje tutaj jego.
Dokładnie. Ja mam akurat kulturystę Marcina Łopuckiego, który też jest mega, mega doświadczonym trenerem i zawodnikiem, ponad 20-letni staż.
Także widzicie, każdy się tutaj uczy i trener naprawdę jest tutaj nieodzownym elementem, bo spojrzy na nas obiektywnie, a my nigdy spoglądając w lustro nie będziemy tutaj przekonani, czy ta forma zmierza w dobrym kierunku, czy nie.
Wspomaga.
Zawsze będziemy patrzyli z takim lekkim przymrużeniem oka, a jak mamy kogoś, kto nad tym nadzoruje, to nas albo opieprzy, albo pochwali, w zależności jak ta forma przebiega.
Daje nam to po prostu pewność tego, że idziemy w dobrym kierunku, bądź zmianę tego kierunku, tak? Ja trochę dłużej od Mariusza startuję. Mariusz też wyczuł, dlatego też się znaleźliśmy, bo wyczuł, że mam trochę większą wiedzę od niego i po prostu teraz powiększamy jego zakres i doświadczenie i zakres wiedzy, po to, aby on sam kiedyś na przykład Wam pomagał swoją wiedzą. No i tak naprawdę to na tym polega. Rozwijając siebie, możesz potem tą wiedzę przekazywać innym. I o to właśnie w tym wszystkim chodzi.
Dokładnie. Także wielkie sportowe pozdro.
Trzymajcie się. Yo! <laughs>
No i po konsultacji z Jackiem udało się trening na szybko zrobić. Potem pozowanko, jak mogliście zobaczyć. No i później porozmawialiśmy sobie o dalszych celach, co teraz, jakie założenia, co robimy dalej. Ale teraz troszeczkę na spidzie wszystko, bo za dokładnie 15 minut mam pociąg. Także muszę troszeczkę pędzić. Dobrze, że już ostatnio tutaj byłem, więc mniej więcej wiem, gdzie zmierzać. Bo teraz jeżeli bym miał wszystko szukać, to wątpię, żebym w ogóle zdążył. No tak to już mówię, to, że ostatnio byłem, to wiem po prostu, gdzie iść. No dobra, ja oczekuję na pociąg. Powiem wam, że jest tak mega gorąco. Spóźnię się już 20 minut. Cola zero, moje zbawienie. To pokażę wam coś lepszego. Mam zegarek z Polara. O właśnie, teraz już nie zapomnę, jak się nazywam. Nie ma takiej opcji. Gdzie jest mój podpis? I teraz tak. Mam taką opcję jak dzisiejsza aktywność. To działa na zasadzie GPS-u. I wchodząc dalej w opcję, mogę sobie sprawdzić, ile dzisiaj zrobiłem kroków. Pokazuje mi prawie 12 tysięcy, 2000 spalonych kalorii. Także kilometrów dzisiaj sporo natrzepałem. Jak 12 tysięcy kroków. Wiadomo, to jest takie orientacyjne, ale sprawdzałem to już na przykład jak jadę samochodem, więc nie nalicza, więc jest to takie jakieś tam porównywalne, można się do tego odnieść jak najbardziej. No a teraz muszę się napić, mówię, zmrożona wchodzi teraz.
Pociągu o godzinie.